Odcinek zawiera sporą ilość ocenzurowanych wulgaryzmów i może być przez niektórych uważany jako nieodpowiedni dla młodszych odbiorców. Pamiętaj, oglądasz na własną odpowiedzialność. Miłego seansu.
Jedziemy po Skodę, pierdolę to. Dobra. Nie zastawiać, mam tu w dupie, kurwa. Halo, co za parkowanie na pasach? Siedziba to i to ja! No, zostanę w pierdolę. Co to jest za... Dobra, witamy, witamy.
Kurna super bryka, będziesz moim szoferem? Pochwalę się kolegom, jaką limuzyną mnie wożą, haha, pozdro.
A ile masz pieniążków na wynajęcie szofera? Porozmawiajmy o budżecie może, co? <laughs> Dzisiaj jest dupowata pogoda, wieje strasznie i jest deszczowo.
Przed korozją.
To nie na mnie, nie ma strzałki. No zaraz nie będę miał zawieszenia, k***a, przez te drogi w Krakowie, nie? Ja pierdolę jakieś dziury, nie? K***a, jedziemy po Skodę, pierdolę to. Aha, ja buspasem sobie jadę w ogóle. Oj tam, na bogato.
Daniel, trzy złote. Ile zarabiasz?
Mało. <laughs>
Trzy złote. Jak tam twoja głowa po zderzeniu z galezia w Sylwestra, ha, ha, ha.
Wszystko w porządku, nie kręciło się w głowie, nie było niedobrze, więc jest okej. Całe szczęście, uszło mi to na sucho.
O, E, O, E, O, E. Pięć złotych. Witam was po długiej przerwie. Gratuluję nowej fury. Czy kolega T W przejechał się już Toyota?
Tak, tak, został przewieziony. Osłuch audio był. Myślę, że był trochę zdziwiony. Ale no tak, no przewiozłem, byliśmy zjeść coś tam.
Jan.
Ty, no ja myślałem, że tu będą zamówienia, a tu co? Lipa. Kurde, nie tak to miało wyglądać. Dziękuję. <laughs>
To już zaakceptowałam.
Zawsze k***a działa. Zawsze, za każdym jednym razem. Wyłącz światło, wyłącz ryj. O kurwa, ty.
No.
Nie, no, za, du za dużo rzeczy. Pa, jeszcze kabel się ten... No sorry, musiałem odłączyć kabel od kamerki, bo przeplotłem go przez pas. Ale tragiczna jest ta pogoda, naprawdę. O kurwa, no to też sobie poczekamy długo. Jak? pięć dziewięć mam. Tak? Dobra. No zajebiście gość. Dzięki. No beka w chuj, beka w chuj. Dostanę bana na McDonalda, nie będę mógł zamówień odbierać. <laughs> Nie wiem, czy wpisało ten numer budynku, czy nie.
We're all set.
No.
Let's go.
<laughs> Zajebiście.
Czy auto jest twoje, czy dostałeś firmowo?
Bezdomny mi podarował, wiesz.
Tak, przyjechał bezdomny i dał nam dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł.
Idziemy z tym gównem.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Dobra, udało się dowieść. Gdzie ja wyszedłem? Gdzie ja mam samochód? Zgubiłem się.
Wiksoholik. Trzy złote. Bartosz Poznań, odpisz mi na tiketa.
<laughs> No to niezły Evelstar. Do roboty, kurwa. O, świeci się McDonald's na Czyżynach, ale ja już tam nie chcę jechać, kurwa. Nie dzisiaj.
Co to za szrot? Gdzie jest Skoda? No właśnie, ja też się pytam.
Na parkingu stoi. Możemy zamienić, proszę bardzo, kurwa.
Nie.
Dwie stówy na paliwo i jedziemy.
Wix.
I czego wyjesz? Cze- wyłącz k***a ten silnik. A, dobra, bo bateria słaba.
Gocha Gocha trzy złote. A gdybym miała OnlyFans, to czy wykupiłbyś moją subskrypcję?
Nie.
Jakie gumy na wycieraczkach?
Durek. Gdzie ja postawię ten samochód tam, kurwa? Zakaz wjazdu, kurwa. Dlaczego? Dlaczego ktoś tu zrobił zakaz wjazdu? No to sobie pojechałem. Ale czemu to jest zakaz wjazdu, a tam jest no, już droga z pierwszeństwem? O chuj tu chodzi. Halo. Wiecie, z rowerem to jeszcze jest tak, że to, tam to tam chuj, bo tam punktów nie dostanę, nie? Ale tutaj już jednak szkoda tego plastiku trochę. Ty no on jest kurwa niedojebany, jedź tam kurwa, no!
Weź go stron.
Na chuj tu stoisz! Kurwa kretyn.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować? Ty no patrz, ja nie, nie dojdę do tej kurwa restauracji, nie? Po prostu kurwa nie wiem. Nie zastawiać, mam to w dupie kurwa.
To ja jak coś, to powiem, że stary zaraz przyjdzie, nie?
Tak. Miało być dostarczanie samochodem, będzie dostarczanie pieszo. <laughs> Ja, gdzie to jest? O, dziękuję panu taksówkarzowi, niemożliwe. Dobry? siedem A B? Znaczy, no nie wiem, no naprawdę nie rozumiem, jak ludzie zarabiają siano jeżdżąc tutaj autem. Przecież tu się nie da. Albo to ja jestem jakiś niedojebany i po prostu nie wiem, gdzie stawać i tak dalej. No jeszcze but mi się rozwiązał, no nie.
T W, sto złotych. To ja zamykam pierwszy tysiąc. Pozdrowienia dla mojego ulubionego youtubera i jego super dziewczyny uśmiech.
Już tysiąc? Dziękuję ci bardzo serdecznie. Zgaś ten stroboskop, kurwa! Po chuj to włączać? Włączać. Halo, co za parkowanie na pasach?
Boż, aż się przestraszyłam tego hamowania.
No i wypij stąd. Nie ma parkowania na pasach, kurwa debilu. Gdzie mam ci tu wjechać? Kurwa, tu nie ma miejsca. O ty. Co jest kurwa miejsce? Idę szukać budynku. Dobra, to jest ten budynek, ale chłop pewnie wkurwiony, że tyle czekał, nie? Przepraszam. Nie chciałem. No, zostanę w p*** za te kebaby.
Kebaby są opłacone, kurwa, trzy sztuki. Na dole stoi.
Kebaby stoją?
Tak, jak kebaby?
Kto to?
Kebaby!
Dobry. I pin potrzebuję.
Osiem siedem siedem cztery.
Dziękuję bardzo.
Wyjadę tam, czy nie wyjadę?
Szym, pięćset złotych.
Słucham?
Jeszcze trochę się dołożę.
Jakie k***a pięćset? Co to ma znaczyć? Ja p***a, dziękuję bardzo.
W prawo.
Dobra, jest kebab byczek, ale nie ma miejsca parkingowego. Yy, trzydzieści trzy Uber. A, to tutaj, tak?
Nie, to jest moje.
Aha, Boże, ślepy jestem, przepraszam. Dobra, mam już. Dzięki, do zobaczenia.
All set. Let's go.
Let's go. No spalanie mamy chujowe, nie? Tyle wam powiem. Zanim zresetowałem licznik, to ja miałem tam szóstkę. A teraz mamy sześć siedem.
Turn right.
Gdzie, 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 gdzie? Kurwa, nie podoba mi się ta droga. Jest czterdzieści i ja nie wiem, czy zaraz tu jakiegoś radiowozu nie będzie. Chociaż powinien być zaznaczony. O kurwa.
In four hundred meters, turn left.
Ale bym pojechał, nie?
Świetny content, pozdrawiam z rodzinką.
Dziękuję, pozdrawiam rodzinkę.
Turn right.
<laughs> To zamknij ryj! Jesus. Gdzie ja jadę? Co to jest, kurwa?
Nie wiem.
Co to jest za...
Pies.
Jezu, od pies. Ja mówię, kurwa, co to jest?
Wilk.
Się wystraszyłem, nie? No to otwarte. O, sorry. Jezu Chrystus. Dobry, proszę bardzo. Jeszcze napój. Dzięki, dobranoc. Nie gap się na mnie, kurwa, gościu. <laughs>
<laughs> Bo to wygląda jak kosmita. <laughs> Czy Uber Eats teraz najlepsze?
Ciężko powiedzieć. Dobrze płaci, bo są do, dobre mnożniki wysokie, więc za jeden kurs naprawdę jesteście w stanie zarobić czasami nawet i czterdzieści pięćdziesiąt złotych, nie? No spalanie mamy chujowe, nie? Tyle wam powiem.
Czy będziesz, Dexter, robił jeszcze coś w tym aucie?
Nie, na chwilę obecną nie planuję. Ja nie wiem, i dupa mi pewnie wys...
Gdzie to jest?
No kurwa, ty, no co to za jakieś zjebane miejsce parkingowe, ty?
No to coś. Uważaj.
O kurwa, no.
O.
To...
O, co?
Jasny gwint, ale se stanąłem, nie? Jeszcze tą torbę wyciągnij. Mm-hmm. Ale pustki. Dobra, jest sześć dziewięć Uber. sześć dziewięć? Dobra.
No, ta, ta, takie cudo tutaj. W sumie to ja bym wyjechał sobie prosto, ale...
No tak, tylko pani przejedzie, to wtedy tylko pani będzie też wyjeżdżać, więc żebyś nią nie pierdzielnął.
No. Proszę jechać! Kurwa.
No ona jeszcze musi zrobić to, co ty. Zapiąć się.
Ręczny, no, bardzo ładnie. Patrz, co, patrz jakie dziury, patrz co to jest, kurwa mać.
W. trzysta złotych. Ostatnie zamówienie, to i ostatni donate się należy.
Kurwa, to jeszcze jedno.
Zwłaszcza Ewy i Dexterowskiego, a nawet tych, co się pode mnie podszywają. Jestem miłym człowiekiem, uśmiech.
<laughs> Bardzo miłym.
Zgadzamy się, tak. Najmilszy człowiek na świecie.
Dziękuję bardzo. Miałeś oszczędzać, ja ci odeślę potem te pieniądze, nie?
Helikopter czy czołg na delivery?
Czołg. Stanowczo. Czołgiem wiedziesz na wszystko. Ty takiego gościa też, kurwa, jeb, przejeżdżasz, jak w G T A po prostu, nie? To...
Krowa czy koń na delivery?
Koń. Co tu się kurwa dzieje?
Dostawcy.
Jakieś trupy wywożą do ten.
Co?
Siedziba to i to ja!
Czekaj. Co to?
Czekaj, bo chyba klient dzwoni.
Czekaj.
Halo? No to fajnie. Jak tam będzie jakaś polna droga, to ja nawet się tam nie wpierdalam, mam to w dupie, nie?
No ale przyjedzie listopada.
Kurwa mać. Czekaj, bo ja tu nic nie widzę, kurwa. To jest ulica? Czy co tu jest?
Co?
Ja pierdolę.
Ja, a...
To chyba tu? Ta, to tu.
Uważaj, jakby ktoś chciał taką rozumiem.
Dobry. Dobra, tu jest taki, jeszcze shake, jeszcze shake. Proszę bardzo, wszystko. Dzięki. Dzięki. Co to za miejsce w ogóle? O, patrzcie, od razu wam pokażę, nie? Normalnie taką można sobie... Aha, dobra, to chyba działa tylko jak jest samochód wyłączony. Nieważne. Och, dobra. dwadzieścia dwa brutto za to dostaliśmy. Fajne stawki, no jak za trzy kilometry, to jest kurwa w chuj dużo. siedemdziesiąt dwa złote <laughs> netto podzielić na... No dobra, już żeby nie było tak źle, to na trzy to podzielę, dobra, dwadzieścia cztery złote minus paliwo, no dwadzieścia <laughs> złotych. Słuchajcie, i tak to jest lepiej niż jak jeździłem Skodą, nie? <laughs> Bo tam wyszło mi poniżej w ogóle dwudziestu. Jakieś chore gówno. Więc dzięki i papa.